Cześć, witajcie. Dla nowych graczy promocja Betclic w przypiętym komentarzu. Zakładacie konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podajecie kod promocyjny strefa pięćdziesiąt, a potem stawiacie kupon maksymalnie za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was pięćdziesiąt złotych, które od razu możecie wypłacić. W tej promocji nic nie trzeba obracać. No i standardowo zabawa o pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu. Koniecznie dodawajcie swój login gracza Betclic. Komentarze bez loginu dodawane lub edytowane odpadają z konkursu. Lecimy z typami, miłego oglądania.
Cadiz Barcelona. Liczymy, że gospodarze strzelą w tym pojedynku przynajmniej gola. Jest to spotkanie hiszpańskiej La Ligi. Gospodarze zajmują trzynaste miejsce i w dotychczasowych pięciu meczach strzelili sześć goli, co daje średnio ponad gola na mecz. Goście z kolei zajmują siódme miejsce w tabeli. W czterech swoich rozegranych meczach stracili pięć goli, co średnio daje trochę ponad gola straconego w meczu. Gospodarze do spotkania przystąpią podbudowani wygraną w wyjazdowym meczu z Celta Vigo dwa jeden. Barcelona z kolei w poprzedniej kolejce zremisowała u siebie z Granadą jeden jeden. Liczymy zatem, że Cadiz po wygranej w poprzedniej kolejce będzie chciał sprawić niespodziankę w tym spotkaniu. Gospodarze powinni zatem atakować bramkę Katalończyków i dochodzić do sytuacji strzeleckich, po których zdobędą przynajmniej gola. W ostatnich dwóch spotkaniach pomiędzy tymi zespołami Cadiz zdobywał gola. Sampdoria Napoli. Uważamy, że w tym pojedynku oba zespoły zdobędą gola. Jest to mecz włoskiej Serie A. Gospodarze zajmują jedenaste miejsce w tabeli z pięcioma punktami. Napoli natomiast jest liderem tabeli z kompletem dwunastu punktów. Sampdoria na mecz wyjdzie podbudowana wygraną w poprzedniej kolejce z Empoli trzy zero. Goście z kolei prezentują wysoką formę od początku i będą chcieli przedłużyć serię zwycięstw. Liczymy zatem, że oba zespoły wyjdą zdeterminowane, by wygrać ten mecz. Spotkanie powinno zatem obfitować w okazje strzeleckie pod obiema bramkami, które zarówno gospodarze, jak i goście zamienią na bramki. Tak oto prezentuje się nasz kupon.
To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o promocji Betclic, kod strefa pięćdziesiąt. Wpadajcie na Face'a, subskrybujcie kanał i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.